Witaj, widzu, na kanale. Wczoraj wydarzyły się dwie sytuacje. Jedna zła, okropna, obrzydliwa i frustrująca, a druga chyba mogę powiedzieć kontrowersyjna. Viki Gabor, czyli nastoletnia wokalistka, wrzuciła wczoraj na Instagrama film, który miał być taką promocją chyba jej kosmetyków, z tego co dobrze zrozumiałam. No i jest film, są zdjęcia i na tym filmie Viki jest w obcisłej sukience. Moja pierwsza reakcja, jak zobaczyłam ten film, to było: wow, jakie ona ma ładne ciało, ale ja bym chciała mieć takie biodra. No ale w sekcji komentarzy zaczęły pojawiać się teksty, których nikt nigdy nie powinien pisać, a już największym hitem był tekst: co ty w ciąży jesteś? Wiecie, mamy tu do czynienia z osobą, która w bardzo młodym wieku zdobyła sławę. Miała trzynaście lat, jak wystąpiła w The Voice Kids, co było dla niej no, windą do kariery. Później Eurowizja Junior, którą wygrała, więc kolejny skok do góry już na skalę europejską, a na, tak naprawdę myślę, że nawet światową. Teraz tworzy po angielsku na social mediach, na Instagramie, obserwuje ją setki tysięcy osób i ona w tym wszystkim dorasta i dojrzewa. I teraz wyobraźcie sobie, przypomnijcie sobie siebie, jeżeli jesteście starsi, z tego okresu dojrzewania, jak wasze ciało się zmieniało. I przypomnijcie sobie, jakie to są emocje towarzyszące temu wszystkiemu. Temu, że rosną wam biodra, piersi, że zmienia wam się głos, jeżeli jesteście <laughs> mężczyznami. To są takie rzeczy, na które no, po pierwsze nie mamy wpływu, po drugie czasami ciężko nam się z tym wszystkim pogodzić. I teraz jeszcze ta niespełna szesnastoletnia dziewczyna jest hejtowana w tak podły sposób. Jest to okropne, a odkąd mamy internet, no to niestety ludzie się nie hamują w swoich opiniach. Szczerze mówiąc, mam nadzieję, że to nie jest osoba dorosła, bo jeżeli dorosłe osoby takie komentarze piszą, to tracę wiarę w ludzi. Wiktoria, myślę, że troszkę grubą skórę na tyłku już ma i myślę, że aż tak ją te komentarze nie obchodzą, aczkolwiek musimy pamiętać, że nadal jest to dojrzewająca kobieta, której hormony buzują, która może akceptować, ale może też nie akceptować swojego ciała. I takie komentarze to jest szczyt chamstwa i nie powiem czego jeszcze. Strasznie przykro się to czyta. Sama Wika zareagowała na to, wyłączyła możliwość komentowania, pewnie dla swojej własnej głowy i bardzo dobrze. I napisała też, że chciałaby stworzyć piosenkę na temat body shamingu, na temat akceptacji swojego ciała. Myślę, że to jest bardzo mądry krok, biorąc pod uwagę, że Wiktoria dociera do bardzo szerokiego grona odbiorców i myślę, że może dotrzeć do takich młodszych dziewczynek, które są jeszcze przed okresem dojrzewania albo w trakcie tego okresu dojrzewania, gdzie będzie się to ich ciało zmieniało i może jak idolka nagra piosenkę i zaśpiewa o tym, o swoich uczuciach odnośnie tego, jak inni traktują ją i jej ciało, no to może rzeczywiście troszkę łatwiej będzie im się pogodzić ze zmianami, które tam zachodzą. Być może nawet jeżeli Wiktoria wyrazi złą opinię na temat takiego hejtu, to jakaś dziewczynka, która miałaby ochotę napisać taki komentarz, bo ma kompleksy swoje i chciałaby komuś dogryźć, to może gdy jej idolka powie, że nie pochwala takiego zachowania, to uda się, żeby ten komentarz pozostał w sferze myśli tej dziewczynki. Albo chłopca, bo to też są chłopcy. Wiktoria naprawdę bardzo zmieniła się od tego czasu, kiedy występowała w The Voice Kids. W sumie troszkę nawet kontrowersji wywołała, głównie za sprawą swojego dorosłego makijażu. Chodzi o to, że jest dosyć wyrazisty i mocny jak na dziewczynę w jej wieku, ale jakby to jest jej, ona się w tym czuje dobrze i nie powinniśmy komentować tego, bo myślę, że ona ma swoich rodziców, ma też swoje w głowie i wie, co robi. Aczkolwiek no musicie przyznać, że jest różnica między małą Wiktorią, małą, czyli trzynastoletnią w The Voice Kids, a Wiktorią, którą widzimy teraz. I druga sprawa, można by pomyśleć, że całkiem inna, ale mają wspólny mianownik, jakim jest ciało. I warto zaznaczyć kobiece ciało. Natsu dodała na swój kanał film ze swojej operacji biustu.
Witam, proszę Państwa, w tym filmie, na który wszyscy czekali, a przynajmniej ja czekałam bardzo długo. Jadę do Wrocławia na operację powiększania piersi. W związku z tym, ja już o tym mówiłam na Instagramie i tak dalej, to nie jest dla Was żadna nowość, że podjęłam taką decyzję, że to robię, ale Wy będziecie uczestniczyć w całej mojej wyprawie do Wrocławia.
Wiele influencerek, czy tam gwiazd, aktorek, wokalistek, wiecie, tego świata, robi operacje plastyczne, ale wiele też z nich nie chce o tym mówić i to też jest okej, to, to jest zrozumiałe, to jest ich ciało. Ale cieszy mnie, że ta narracja operacji plastycznych zmieniła się na przestrzeni lat, bo jak przypomnę sobie na przykład film z operacji Wersow, kiedy to ona powiększała biust, pamiętam, że ona tam się bardzo dużo tłumaczyła.
Na początku chciałam to wszystko ukrywać przed Wami. Myślałam o tym, że uda mi się to zrobić i że po prostu nie będę musiała się nikomu tłumaczyć z tego, jak żyję, jakie podejmuję decyzje wobec mojego ciała. Bo chodzi tu właśnie o moje ciało. Zdecydowałam się na operację powiększenia piersi i nie jest to decyzja, która była decyzją nagłą, spontaniczną, nieprzemyślaną. Jeszcze raz powtórzę, mam dwadzieścia pięć lat i już od kilku lat myślałam o tym, żeby taką operację wykonać. Na początku nie miałam tylu funduszy, potem bałam się, potem nie byłam zdecydowana, bo bałam się tego bólu, potem bałam się opinii ludzi, co dalej zostało, bo jednak tego boję się najbardziej. Jak wy oglądacie ten film, to znaczy, że się zdecydowałam, to znaczy, że zebrałam się w sobie i stwierdziłam, okej, ja chcę o tym śmiało powiedzieć, ponieważ są kobiety takie jak ja, które również boją się o tym mówić, które myślą o tym i są zdecydowane wewnętrznie, ale jednak boją się tego, co powiedzą ludzie.
Prawdopodobnie było to spowodowane tym, że ona bardzo dużo mówiła o tym, że akceptuje swoje ciało, a tu nagle wyjeżdża z operacją piersi. Ale pamiętajcie, że możemy jednocześnie swoje ciało akceptować i chcieć je trochę zmieniać. Cieszy mnie, że temat poprawiania swojego wyglądu nie jest już takim tematem tabu. I z tego, co mówiła Natalia, nie jest to operacja, która ma zrobić z niej sztuczną lalkę, tylko po prostu zwiększyć jej poczucie własnej wartości. I to jest super. Paulina Kozłowska też postanowiła wykonać taką operację I chyba dzisiaj, jak to nagrywam, ma wpaść na jej kanał film z tej operacji. Zobaczymy, jaki będzie tam odbiór. No i rzeczywiście pojawił się film Pauliny i w komentarzach ludzie dużo gorzej reagują niż na film Natsu, ale jest to spowodowane tym, że Paulina poleca w filmie usługi konkretnej firmy, yy, która no, specjalizuje się w operacjach, a jest to aktualnie zakazane, aby promować takie treści. No i dodatkowo nie oznaczyła współpracy, więc głównie jest hejt na to, a nie na to, że zdecydowała się na operację w ogóle. Mam też w głowie to, że wszystkie te kobiety są bardzo młode, ale mam też świadomość, że jeśli mamy jakiś kompleks, a możemy sobie z nim w ten sposób poradzić, to dlaczego by tego nie zrobić? Oczywiście musimy mieć w głowie to, że operacja jest operacją. To jest poważny zabieg, który niesie za sobą również konsekwencje i trzeba go kilka razy dobrze przemyśleć, czy na pewno tego chcemy. Lekarz też nie wykona nam takiej operacji, jeżeli są jakieś przeciwwskazania. Więc kluczem do tego wszystkiego jest zadbanie o swoją głowę i zastanowienie się, czy naprawdę tego chcemy. I zarówno Wiktoria, która mówi o tym, że takie komentarze są obrzydliwe, tak i Natalia, która mówi wprost, że poprawia swój wygląd, to wszystko jest okej. Ludzie często myślą, że mogą komentować ciała innych, głównie kobiet, i to w takim negatywnym świetle. I cieszę się, że są osoby, które inspirują młodsze osoby i mówią o tym, że zarówno bycie takim, jakim się jest, jest okej, ale i zmienianie siebie też jest okej. Ja sama również mam kompleksy, również gdybym miała możliwość, bym je zmieniła, aczkolwiek akceptuję siebie, jednocześnie starając się wyglądać tak, jak chciałabym wyglądać. W komentarzach możecie napisać, jakie jest Wasze zdanie na temat, myślę, że głównie tego drugiego tematu, czyli takich poważnych zmian w swoim ciele, ale również na temat pierwszego. Moje zdanie już znacie. Uważam, że dziewczyny robią super robotę. Mam nadzieję, że piosenka Wiktorii będzie sztosem, że rzeczywiście zainspiruje młode dziewczyny w tym trudnym czasie, w tym trudnym okresie, że sama Wiktoria da sobie radę, poradzi sobie z tym wszystkim, co nagle się na nią tak po chamsku zwaliło. Życzę jej powodzenia, a na tę chwilę się z Wami żegnam. Zachęcam do subskrybowania kanału. Na razie jest tu mało filmów, ale zapewniam Was, że będzie ich więcej. Także do zobaczenia, jak będę miała czas coś nagrać. Bye!